Cześć, tutaj Maciek, a to jest pierwszy odcinek H.A.W.X 2. Samolotowa gierka, lubię w nią grać, nawet jestem dobry, chociaż nie lepszy od swego brata, ale dobra. I tak, zaczniemy od pierwszej misji. Ja tutaj kilka już misji przeszedłem, ale zacząłem sobie od pierwszej, żeby tak po kolei iść. I na każdy odcinek będę się starał przejść jedną misję. Nie wiem, czy będzie słychać dźwięk z gry, ponieważ jak nagrywałem Wiedźmina, bo pierwszego nagrywałem, nie wiem co pierwsze wrzucę, chyba Wiedźmina, to nie było słychać dźwięku z gry, to przepraszam was bardzo. Ale tu wszystko macie wypisane. Więc zaczynajmy. Jest 50, 15 minut będę nagrywał. No, dobra, to zaraz sobie wystartujemy. Myszka nam się, kurczę. Tu widzimy, że Q w lewo, E w prawo, S hamowanie, W przyspieszenie i zaraz sobie wystartujemy. Tylko musimy najpierw wycofać, bo byśmy tu nie zdążyli. Nie wiem, czy zdążę tą misję przejść w 15 minut. Chciałbym. Możliwe, że zdążę, jak wszystko dobrze pójdzie w Wiedźminie. Sorry, że tak zginąłem, ale Wiedźmin to bardziej, kurczę, dla inteligentnych, <laughs> że tak powiem. No co jest? Piszę, wystartuję, nie mam pasu wolnego. Sorry was za to. Do przodu w takim razie ja lecę. Mi się wydaje, że tu jest za krótki rozbieg na rozpędzenie się, ale dobra. Lecimy prosto. Aha, tu chyba trzeba skręcić. Od razu was przepraszam za to. Ta, dobra. Wystartujemy. Wystartuj, pisze nam. No i tak, będziemy sobie na każdy odcinek przechodzić misje. Niektóre misje będą trudniejsze, to może potrwać dużo, dużo, dużo. I właśnie tak. Link do gry nie znajdziecie w opisie niestety, ponieważ tą grę kupiłem oryginalną. Nie mam linku do gry, jest wszystko oryginalne i tak dalej. O, odliczanie prędkości. I tu nam się powinno zaraz... O, właśnie, chodzi mi o to po lewej stronie. Pokazano nam się, jak będziemy na zielono, to możemy startować. Kiedyś grałem w Hawksa 1. Hawks 1 był dobry, ale wiecie, nie dało się startować, nie dało się lądować, tak pierdolenie o Chopinie za przeproszeniem. I startujemy! I chyba będę grał z tej kamery, tak, ta kamera chyba jest lepsza. Tak, filmik się zawsze taki pokazuje w misjach niektórych, czy tam we wszystkich, nie pamiętam. W tej się chyba tylko taki pokazuje.
To ja będę wam też mówił. A nie, to wszystko piszę, ale dobra, mamy lecieć na jakiś wschód i pokonać rebeliantów. Tak mówi. Nie wiem, czy słyszycie dźwięk z gry, ale dobra. Obyśmy, nagrywamy już 3 minuty, ale obyśmy zdążyli nagrać tą misję przejście, bo tak to by było... To najwyżej na 2 podzielę. Sorry, mam katar trochę. <clears throat> No i tu widzimy obrót w lewo, no jak chcemy do góry mieć nos zadarty, to wiadomo chyba. No. To nie jest najlepsza gra samolotowa, jaką w życiu widziałem. Nie. Ale moim zdaniem jest super, są fajne misje, jest fajna i lepiej się w niej czuję niż w Wiedźminie, jak nagrywam. Dlatego, że wiecie, Wiedźmin to ja się stresuję, że mnie zabiją. Ja pierwszy raz w taką grę gram jak Wiedźmin, tak ją przechodzę oczywiście. <coughs> Przepraszam was. A tutaj sobie, no spontanie, luz blues. No. Może dlatego, że lubię takie gry. Nie wiem, może mi nareszcie oglądalność wzrośnie. <laughs> Nie tylko ten Minecraft, Minecraft, Minecraft. No dobra, polecimy sobie. Nie wiem, czy słyszycie w ten. Ja mówię, poleciłem sobie, bo każe nam latać i strzelać pojazdy. Wow. Chyba odrzuciło gościa. Mam nadzieję, że przejdę ją bardzo szybko. Chciałbym się wyrobić w tych 15 minutach. Naprawdę. I musimy teraz do góry, a później tak jakbyśmy spadali na nich niszczyć. Dobra. I wiecie, ja przed nagrywaniem to te misje trochę też będę sobie przypominał, dlatego że ja niektóre już przeszedłem. Ale będziemy misja po misji robić tam. Co mi tam. I pocisk odpalony. W samoloty od razu mówię, jak samoloty są, to trzeba dwa punkt kontrolny zapisany, dobrze. Pudło, fuck, pudło. Dobra, coś miałem powiedzieć.
Poczekajcie. O, jak w samolot trzeba walić dwoma rakietami, żeby uległ zniszczenia, tak, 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 tak uległ, nie? Tak, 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 spadł. Trzeba trafić oczywiście i będzie pudło. Nie, dobrze. Nie zdążę, nie zdążę. Do góry. Fuh. I dobrze. Nie wiem, czy się wyrobię. Nie, nie wyrobię się chyba. No, czyli... Poczekaj, o, dobra. No, czyli w tym odcinku musimy niszczyć tylko takie bazy, takie samoloty, czołgi, jakieś takie pojazdy. A w następnych misjach będą samoloty, będą coraz ciekawsze misje, więc radzę mnie oglądać, subskrybować i tak dalej. I nagrywamy 7-8 minut już. No, misja już niebawem się chyba skończy. Nie pamiętam, ale chyba tak. 10 pocisków lecących w Sprint Fighter na moje lotnisko. Nie. Zniszczyli mi lotnisko, będę płakał. O matko, co tu się dzieje? O Boże, spadam, spadam, spadam. I się rozpierdoliłem. Oczywiście żartuję, misja trwa dalej. Ale to jest tylko taki film pokazowy. To koniec misji. Koniec misji. Przeszedłem misję. To nie było, że spadłem. Przeszedłem misję! Dobra, więc w tym odcinku na tyle. Żegnam się z wami. Przepraszam, przyzwyczaiłem się do Jacka. Pożegnam się z wami i w następnym odcinku mam nadzieję, że się zobaczymy w takim składzie jak tutaj. Więc następna misja, może już wam pokażę, będzie taka. Dzień treningu. Później będzie taka, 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 taka. Jeszcze takie jakieś. Dobra, nieważne, więc... Jak to słowo brzmiało? Fuck, zapomniałem. Cześć!